Co wolicie? I tutaj dużo się mówi o
O najlepszych influencerach w branży, najbardziej popularnych, najbardziej merytorycznych, czy o najlepszych wynikach w swoich dyscyplinach. I zawsze to powtarzałem, że na tle innych krajów Polska ma serwowany naprawdę jakościowy content. Nie chcę w tym wyróżnieniu pomijać też tych bardziej niszowych twórców, ci przecież potrafią podawać nam na talerzu wcale nie mniejszą wartość. Ale niezmiennie i od lat na samym topie pozostają zawsze Owca z A J-em. Widać to choćby po ilości awatarów z dzikiem w komentarzach pod moimi filmami. Nie dziwi też widok markowanych koszulek na różnych siłowniach, a tych w tym roku trochę zwiedziłem i to w różnych zakątkach Polski. Tak czy inaczej, jestem przekonany, że zdecydowana większość widzów Stalowego Szoku dobrze zna z twórczości i ogląda obydwu panów, a ja nie jestem tu żadnym wyjątkiem. Nie jest to żaden konkurs na najlepszego influencera fitness w Polsce, ale i tak, ponieważ jesteśmy ich widzami, przeanalizujemy sobie ich sylwetki na przestrzeni lat, zestawimy topowe wyniki w różnych dyscyplinach oraz sprawdzimy aktualne plany i projekty. Zacznijmy od Owcy. Ekipa Warszawski Koks była jedną z pierwszych, która zdobyła rozpoznawalność w tej niszy na polskim YouTubie. Ich początki to przykład typowej mocnej zajawki, która też być może ze względu na ich bardzo szybki sukces szybko przerodziła się w coś więcej. Owca na dobre zaczął dokumentować swoją przemianę przy wadze około siedemdziesięciu ośmiu kilogramów, a dla przypomnienia ma jakieś sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu. Chłopaki łapali formę bardzo szybko oraz na oczach stale rosnącej grupy widzów. To był dwa tysiące jedenasty rok. Jakieś dwanaście miesięcy później wnosił już na wagę blisko dziewięćdziesiąt pięć kilo i to przy bardzo solidnym docięciu. Utrzymywał ją przez dłuższy czas, a do dwa tysiące trzynastego dorzucił kolejne dziesięć kilogramów. W dwa tysiące szesnastym zameldował się na zawodach w Sopocie. To był bardzo dobry start i zajął wówczas drugie miejsce. W swojej kategorii zaprezentował najlepsze docięcie i zdecydowanie był zawodnikiem najbardziej suchym. Ostrość szczegółów całej tylnej taśmy była imponująca, a największą robotę zrobił plecami. Podobnie było za kilka miesięcy na zawodach W B F. W obydwu przypadkach pierwsze lokaty zgarniali zawodnicy o lepszych, bardziej finezyjnych proporcjach. Choć następne zawody, i to za granicą, udało mu się już wygrać. Owca wielokrotnie pokazywał, że ma serce do sportu i potrafi się przygotować. W kulturystyce poza docięciem jego bardzo mocną kartą było pozowanie, co również wymaga niemałego nakładu zaangażowania. Gdyby zdecydował się kontynuować starty, jego największą przeszkodą w tej dyscyplinie byłby czynnik niemal zupełnie od niego niezależny, czyli proporcje. Niemniej wylądowanie w topce na kilku zawodach z rzędu i to przede wszystkim dzięki zajawce to na pewno wynik godny pozazdroszczenia. Zawody kulturystyczne rządzą się swoimi prawami, a w normalnym życiu uwaga bardziej kieruje się w stronę pełności i rozmiarów. Dlatego to formę z okresu tej sesji uważam za jego najlepszą.
Ważył tu w okolicach stu kilogramów z docięciem być może niescenicznym, ale bardzo solidnym. Szczególnie dobrze wyglądają tu jego najszersze grzbietu, ale też sporo zyskał na pełności w górnych partiach. Owca nie ma idealnie wąskich bioder, więc łapiąc rozmiar i kontury w barkach robił wyraźnie mocniejsze wrażenie. Wyróżnia się też jego tylna taśma. Być może tłumaczy to też jego wyniki w trójboju, natomiast do omawiania siły przejdziemy dopiero za chwilę. Bo teraz chciałbym przejść już do sylwetki A J'a. I tu trzeba przyznać, że nie ma wielu osób w polskich social mediach, które mogłyby się pochwalić lepszymi predyspozycjami. A J zawsze imponował pełnością i rozmiarami, natomiast o ile masę możemy zwiększać, tak szkielet losujemy w genach. Kombinacja tych cech sprawia, że A J mógłby spokojnie i z sukcesami obrać drogę rozwijania się w kierunku kulturystyki. Podczas swojego startu na zawodach w Sopocie wystartował w kategorii męska sylwetka, którą zasłużenie wówczas wygrał, tak jak i swoje następne zawody. Myślę, że dobrze poradziłby sobie szczególnie w cięższych dywizjach. Najlepsi zawodnicy męskiej sylwetki prezentują dziś wręcz nieludzko wąskie biodra. Natomiast w takim normalnym, życiowym odbiorze sylwetki to kombinacja jego rozmiarów i docięcia jest czymś bardzo rzadko spotykanym. U Adama praktycznie nie widać sinusoidy formy i zawsze wygląda tak, jak większość z nas by po prostu chciała. Ma rozmiar, wzrost, bardzo dobrą klatę i barki, niesamowicie dobrą sekcję środkową oraz solidne i masywne ramiona. Obydwaj są w stanie prezentować sylwetki nieosiągalne dla większości z nas. Choć gdybym miał wybrać tutaj swojego faworyta, to chyba bardziej podoba mi się budowa A J'a. Nie muszę chyba też dodawać, że obydwaj są przy tym bardzo silni. Owca już po półtora roku na siłowni podnosił w martwym ciągu przy lekko kulejącej technice dwieście kilogramów. Wydaje się, że rozwój siły był dla niego bardzo ważny, ale też przychodziło mu to względnie łatwo. Po pięciu latach robił już siady z dwustu dwudziestoma kilogramami czy serię po sto siedemdziesiąt kilogramów na dziesięć. Max na klatę po takim czasie zaliczył ze stu sześćdziesięcioma kilogramami, a serię po dziesięć robił mając nałożone sto trzydzieści, a w martwym szło już dwieście czterdzieści. Po wyleczonej kontuzji Adonis przedramienia wystartował w zawodach trójbojowych. Zaliczył na nich dwieście siedemdziesiąt w przysiadzie, dwieście sześćdziesiąt w martwym, a na klatkę wycisnął sto siedemdziesiąt kilo. Wyniki były grube, ale wszystkie je i tak poprawił w niedługim czasie po zawodach. W martwym ciągu podniósł trzysta dziesięć kilo, dwieście siedemdziesiąt pięć w przysiadzie, a później przyszło pamiętne dwieście kilo na klatę. A J jest dobrze znany ze swojej siły w konkurencjach związanych z kalisteniką.
Jest w mojej ocenie jedną z tych osób, które najbardziej rozpowszechniły w Polsce podobne metody treningowe. Obok Kury, Darka Wosia czy Maksyma Riznyka. Natomiast co najbardziej imponujące to fakt, że A J jest przy tym wysoki, wielki i ciężki. Podobne gabaryty prezentował chyba tylko Liftmania, natomiast tak jak przy Maksymie można by tu zacząć rozmowę na temat różnic między kalisteniką a street workoutem. W kategorii stricte trójboju A J zbliża się już do owcy. Niedawno poprawił rekord w martwym ciągu na dwieście pięćdziesiąt kilo. Jego najlepszy wynik w wyciskaniu, który znalazłem, to sto siedemdziesiąt kilo na filmie z Janem Łuką, a w przysiadzie na zawodach Overall Games zaliczył sto dziewięćdziesiąt. Sprawdzano na nim nie tyle konkurencje siłowe, a badano wszystkie cechy motoryczne. Było też podciąganie z obciążeniem, skok w dal czy padnij powstań. A J zajął na nich drugie miejsce, ale też nie był w swojej najwyższej dyspozycji. Podciągnął na nich siedemdziesiąt kilogramów, czyli o piętnaście mniej niż na tym filmie. A dla porównania najlepszy wynik owcy w tej konkurencji, który udało mi się znaleźć, to sześćdziesiąt. Podsumowując, wyniki owcy w trójboju są na poziomie elitarnym. Oczywiście znajdziemy setki zawodników wykręcających lepsze liczby, ale oni dosłownie żyją tym sportem i trenują specyficznie pod wyniki. A dla owcy trójbój był mniej więcej taką zajawką jak kulturystyka. Przygotował się, podszedł do zawodów i wykręcił wynik nieosiągalny dla większości. Podobnie jak my wszyscy, okresowo zmienia inicjatywy i zaczyna nowe aktywności. Siłownia nie kończy się przecież na jednej dyscyplinie. A J natomiast miał nieco inną drogę. W C V ma więcej elementów kalisteniki i street workoutu, stąd choćby lepiej się podciąga. Ale na koniec, po dodaniu do siebie wszystkich życiowych maksów z omówionego przed chwilą researchu, A J kończy z wynikiem sześćset dziewięćdziesiąt pięć w totalu, przy grubym osiemset czterdzieści pięć owcy. A skoro poruszyliśmy temat Overall Games i różnych inicjatyw, przejdźmy teraz do kwestii sprawności. Kiedy owca nie mógł ćwiczyć z ciężarami przez kontuzję barków i kręgosłupa, postawił na kalistenikę i trenował też podwyskok. A jakieś dwa i pół roku temu na kanale Owcy pojawił się bardzo ciekawy materiał na temat tego, jak zacząć biegać z perspektywy osób ważących nieco więcej niż przeciętnie. Nad swoją techniką biegu sporo pracował, a dzieląc się tym ze swoimi widzami, propagował jednocześnie tą aktywność. W międzyczasie doszły też sporty walki. Jest to niesamowicie wymagające kondycyjnie zajęcie, o czym przekonał się chyba każdy bywalec siłowni, pragnący być już nie tylko postrachem wizualnym. Stąd trening wydolnościowy i sprawnościowy naturalnie musiał się stać dla niego jeszcze ważniejszy niż do tej pory. A efektywne bieganie to też świetne narzędzie do rozwijania tej cechy. Zajawki lubi sprawdzać oficjalnie. Ostatnimi czasy, zwłaszcza na Instagramie, pojawiało się u niego sporo materiału z przygotowań do zawodów w bieganiu. Zwróciłbym tu też uwagę na jego sylwetkę w tym okresie. Ta nabrała bardziej surowych proporcji i ewidentnie sugeruje sprawność.
Potwierdził to wynik. Udało mu się ukończyć półmaraton w godzinę dwadzieścia cztery minuty i siedem sekund, co ponownie jest bardzo imponującym wynikiem jak na pierwszy raz. Tym bardziej, że mówimy o osobie, która przed zawodami i przed ładowaniem ważyła dziewięćdziesiąt cztery kilogramy. Suche, ale jednak. Kiedy kojarzę w głowie hasła A J i bieganie, to na myśl od razu przychodzi mi to z przeszkodami. Widzieliśmy u niego testy Navy Sealsów czy content z elementami parkouru. Kilka lat temu wystąpił też w programie Ninja Warrior, gdzie od uczestników wymagana jest nie tylko kondycja, ale też właśnie gibkość czy siła. Był tam największy i jak na osobę ważącą w okolicach stówki zaliczył naprawdę świetny występ. Był dowodem na to, że muskularność wcale nie przeszkadza w byciu wszechstronnie sprawnym. Obydwaj sporo eksperymentowali ze sportem i również pod kątem sprawności dysponują i dysponowali niesamowitą formą. Wydaje mi się natomiast, że A J sprawdzał się w innych dyscyplinach nieco więcej, choćby zajmując ostatnio drugie miejsce na zawodach sprawdzających wszechstronność. Dostarczał nam też sporo kontentu z dyscyplin takich jak wspinaczka czy gimnastyka. A jeśli dodatkowo naciągnęlibyśmy nieco rzeczywistość i uznali ich wynik walk w M M A jako przesłankę dotyczącą tej kwestii, to w mojej ocenie nieco więcej argumentów przemawia za A J-em. Z drugiej strony możemy przypuszczać, że gdyby Owca postanowił wystartować na przykład w crossficie, to też miałby szansę tu bardzo dużo namieszać. Obecny content A J'a również faworyzuje utrzymywanie ogólnej sprawności na bardzo wysokim poziomie. Widujemy go ostatnio sprawdzającego się w różnych służbach mundurowych, tych powiedzmy zwykłych, jak i elitarnych. Oczywiście ma to na celu przybliżenie nam ich specyfiki, ale też stawia go przed konkretnymi wyzwaniami. W ekipie W K pierwsze skrzypce to jednak siłownia, a materiały z rzucaniem piłką czy też sportami walki i bieganiem to dodatek. Po prostu różnią się nieco pod kątem prezentowanego nam kontentu, który ze sportów siłowych się zwyczajnie wywodzi. I bardzo to propsuje, bo przecież dzięki temu stale mamy jakieś urozmaicenie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.